Siema, siema. Dzisiaj szybkie porównanie pięciu skakanek, co dla kogo, a co dla kogo nie. Zaczynamy! Na początek skakanka, którą znajdziecie na każdej siłowni, czyli skakanka typowo crossowa z plastikową rączką krótką i metalową linką. Skakanka przede wszystkim bardzo szybka. Za dwadzieścia około może trzydzieści złotych znajdziecie ją w pierwszym lepszym sklepie w internecie czy też w sklepie sportowym. Skakanka ma bardzo proste, e, urządzenie do regulowania długości. Jest to gwint nasadzony na, e, linkę, która przechodzi na wylot przez końcówkę rączki. No, jest to średnio wygodne, e, z tego względu, że ta końcówka wystająca trochę przeszkadza, tak przynajmniej w moim odczuciu, ale za to dosyć szybko możemy to regulować w trakcie skakania, jeżeli to jest dla nas priorytetem. Jakość jest całkiem dobra, jak na tą cenę bym powiedział nawet bardzo dobra. Tą skakankę na pewno mogę polecić wszystkim crossfitowcom, czyli osobom, które po prostu chcą skakać double unders, e, jak najwięcej, w jak najkrótszym czasie. No i ogólnie wszystkim osobom, których powiedzmy celem jest skakanie double unders. Natomiast do wszelkich innych trików ta skakanka moim zdaniem raczej się nie nadaje. Dużym plusem tej skakanki jest oczywiście cena, bardzo niska, około dwadzieścia trzydzieści złotych. Natomiast, y, dużym minusem jest to, że metalową linką możemy się bardzo mocno poharatać, y, po nogach i bardzo mocno zbiczować też po plecach podczas niestety nieudanych prób jakichś trików. Dlatego dla osób początkujących raczej jej nie polecam. Ok, kolejny model to skakanka z długą rączką plastikową i gumową linką cienką cztery milimetry, linką P V C. To jest skakanka typowo freestyle'owa, którą, e, możemy nabyć, e, o, w cenie około pięćdziesiąt do osiemdziesięciu złotych na różnych sklepach, głównie raczej zagranicznych. A jeżeli szukacie tej skakanki, to szukajcie pod, e, hasłami Freestyle Jump Rope, a P V C Rope Long Handle. Mamy tu, jak widzicie, mechanizm, e, skracania skakanki schowany do środka. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, ponieważ nadmiar linki chowa się elegancko do rączki i nie przeszkadza nam podczas treningu. Rączka jest długa i całkiem wytrzymała, a przy tym nawet lekka. Ta skakanka świetnie się nada zarówno dla początkujących, jak i dla osób już zaawansowanych. Jest, powiedzmy, uniwersalna. Linka jest szybka, ale też gumowa, także aż tak bardzo nie boli. Jak się nią zdzielimy czasem, rączki są na tyle długie, że bardzo fajnie pomagają w-, tutaj w różnych przekładańcach, zwłaszcza za plecami.
Także przy nauce trików tak od podstaw też jest to super rozwiązanie. Dla osób, które już trenują na przykład mic release, czyli wypuszczanie skakanki z ręki i ponowne łapanie, też jest to bardzo fajny model do, do trenowania tego triku, ponieważ rączka jest na tyle lekka, że swobodnie można tej skakanką kręcić. Kolejna skakanka to model z długą rączką typu beaded, czyli z koralikami. Skakanka też freestyle'owa, aczkolwiek już tutaj nieco cięższa z racji koralików niż omówiony przed chwilą model z linką P V C cztery milimetry. Co mamy tutaj? Mamy rączki, które są bardzo wytrzymałe, praktycznie wydaje mi się, że są nie, nie do połamania, natomiast ma to swoją cenę, po prostu są cięższe. Mechanizm chowania linki jest tutaj oczywiście również w środku, jak w każdych skakankach freestyle'owych, także nadmiar linki nam się chowa do środka, nie przeszkadzając podczas treningów. Taką skakankę możemy kupić w cenie podobnie około od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu złotych, podobnie jak w przypadku poprzedniego modelu, który omawiałem. Ta skakanka występowała w konfiguracji z dodatkową linką P V C cztery milimetry i ta linka do tych rączek pasowała idealnie. Niestety ja tą linkę akurat przetarłem, więc już jej tutaj nie zobaczycie. E, także skaczę teraz, jak widzicie, na koralikach. Te koraliki niestety akurat z tymi rączkami moim zdaniem są zbyt ciężkie i zbyt toporne, żeby swobodnie na tej skakance skakać przez dłuższy czas. Natomiast na początku, na jakieś takie krótkie sesje, nauczenie się nowych trików, przez to, że linka jest sztywna, można uznać to jako duży plus tej skakanki. Kolejny model to skakanka z krótkimi rączkami, również typu beaded, czyli z koralikami, ale tym razem mamy do czynienia z dużo lżejszą skakanką. Same koraliki są lżejsze, natomiast również rączka jest, jak widzicie, mniejsza i też oczywiście lżejsza. Skakanka tego typu jest również w podobnym przedziale cenowym na raczej zagranicznych sklepach profesjonalnych bardziej, pod tutaj wyszukiwaniami typu Freestyle Jump Rope w cenie pięćdziesiąt do osiemdziesięciu złotych. Akurat ta konkretnie jest to model Stay Gold Athletic, to jest firma amerykańska. Uchwyt zawiera w sobie w środku regulację rączki. No i sama skakanka zachowuje się świetnie, wręcz bym powiedział idealnie, ponieważ po pierwsze skakanka jest bardzo lekka, a przy tym też szybka. No i sama, sama linka jest sztywna dzięki koralikom, także można na tej skakance robić dosłownie wszystko. No i cóż, w zasadzie skakanka idealna, chciałoby się rzec, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dla mnie dziesięć na dziesięć.
Kolejny model to skakanka z plastikowymi rączkami, a, krótkimi i e, linką P V C pięć milimetrów, czyli model Speed Rope od Rush Athletics. W cenie około dwunastu funtów plus tutaj ewentualne koszty dostawy. E, taką skakankę możemy nabyć. Jest ona oczywiście wyposażona w mechanizm regulowania linki w środku, znów schowany. Tu jest dużo mniej miejsca na schowanie linki, także jak widzicie, ja sobie ten nadmiar uciąłem, a reguluję ją supłami. No i cóż, chciałoby się powiedzieć, znów skakanka idealna, bo zrównoważona, czyli zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych. Tak naprawdę waga tej skakanki jest tutaj największym atutem, bo bardzo dobrze czuć linkę, ale przy tym nie jest zbyt ciężka. Także cały czas czujemy, jakby ta linka była dobrze napięta. Rączki są no, po prostu bardzo lekkie, więc tak naprawdę one nie dodają tej wagi. Natomiast y, jedyna rzecz, której na tej skakance no, nie można robić, to są micro-release, czyli wypuszczanie skakanki. Do tego się po prostu nie nadaje. Na koniec jeszcze bardziej w ramach ciekawostki może to, co możecie gdzieś tam znaleźć w internecie, czyli różne skakanki powiedzmy typu deluxe. Jak widzicie tutaj akurat model za sto dwadzieścia dolarów, także no, bardzo drogi w porównaniu do poprzednich e, omawianych przeze mnie modeli. Albo taka prosta skakanka, e, jak tutaj typowo bokserska, klasyczna wręcz, e, z rzemienia, także też bardzo fajny model, do, do, no już nie do trików, a w zasadzie do takich prostych podskoków, ewentualnie double unders, double unders, crossover. E, skakanka w cenie to ta około trzydzieści złotych. A tutaj z kolei model e, jeszcze tańszy, bo taką skakankę spokojnie znajdziecie za jakieś dwadzieścia złotych niemalże w każdym sklepie sportowym. Model, od którego w zasadzie moja przygoda się zaczęła. Podstawowy, tak naprawdę wystarczający do zwykłych, prostych trików. No i cóż, doszliśmy do końca. Słuchajcie, mam nadzieję, że gdzieś tam pomogła Wam ta moja recenzja kilku podstawowych modeli. Tak naprawdę najlepiej kupić gdzieś tam jeden, dwa, może trzy modele skakanki. Na początek nie więcej niż te dwa czy trzy modele. W zupełności powinno Wam to wystarczyć i po prostu potestować. Także każdy prędzej czy później będzie albo większym fanem skakanki typu Beaded, albo większym fanem skakanek o grubości pięć milimetrów P V C, a może jakiejś innej.